Hej, 6 zasad związanych z efektywnością, z produktywnością. To są takie zasady, które ja wybrałem na podstawie tego, co kilkadziesiąt lat temu spisał pan Peter Drucker. To jest taki pan, który analizował to, co robią generałowie, to, co robią najlepsi menadżerowie i on tego uczył innych, napisał na ten temat kilka książek. I to są zasady, które jeśli prowadzisz firmę, to jak najbardziej się przydają do tego, żeby tą firmę prowadzić lepiej, zarządzać personelem, ale ja ci je podam w kontekście zarządzania sobą, żeby te zasady przekuć na to, żeby twoje życie było lepsze. Pierwsza z zasad tego pana to jest zasada związana z tym, co już mówiłem. <laughs> W zasadzie większość tych zasad to już są zasady, które mówiłem, ale powiem ci w inny sposób. Pierwsza zasada związana z czasem. Drucker mówi o tym, że czas jest takim zasobem, którego, no zresztą to jest oczywista oczywistość, że nie da się odzyskać czasu straconego. To jest zasób, który no, jak przeminie, to przeminie, znika. Pieniądze można zarobić, można stracić, ludzi można zatrudnić, można zwolnić, ale z czasem nic nie zrobisz. I ja Ci podam jedną jego fajną metodę związaną właśnie z tym, jak tego czasu mieć więcej. Dla niego jest to kwestia planowania, ale w określony sposób, bo on zauważył u ludzi, którzy byli niezwykle efektywni, że oni planowali swój czas w określony sposób, a ten sposób wynikał z pomiaru. Opowiadał o wielu menadżerach, którym dosłownie kazał przez 3-4 tygodnie mierzyć, ile czasu poświęcają na określone czynności w przeciągu dnia. Ile czasu na telefony, żeby to od razu zapisać, nie jutro, tylko dzisiaj, kiedy my pamiętamy, co zrobiliśmy. Żeby zapisać, ile czasu poświęcałeś na posiłek, ile czasu na spanie, ile czasu na spotkania z rodziną, ile czasu na spotkania z klientami, ile czasu na jakieś tam sprawy operacyjne, spotkania z pracownikami itd., itd. I on mówił, żeby robić sobie to 2 razy w roku. I mówił, że nie było menadżera, z którym współpracował, który zarządzałby swoim czasem w sposób perfekcyjny. Mówi, że nie ma takiej opcji, bo nam się wydaje, że my poświęcamy ileś czasu na, powiedzmy, na sprawy operacyjne. Okej, w twoim wypadku może ci się wydawać, że poświęcasz ileś czasu na kontakty z rodziną, z przyjaciółmi, ileś czasu poświęcasz na naukę. A jeśli to wszystko spisać i zrobić to na przestrzeni kilku tygodni, okazuje się, że to jest zupełnie co innego, jak do tej pory ci się wydawało. Dlatego on mówi, żeby sobie to mierzyć, bo w ten sposób będziesz potem o wiele bardziej efektywny, bo będziesz się zastanawiał, Jeśli zobaczysz, że dużo czasu poświęcasz na czynność, którą może zrobić ktoś za ciebie, to trzeba ją wyeliminować. To w przypadku zarządzania, w przypadku firmy, a w twoim przypadku, jeśli dużo czasu poświęcasz, nie wiem, na wyprowadzanie psa, ale może ci to sprawiać przyjemność, ale no widzisz, są ludzie, którzy zatrudniają ludzi do tego, żeby pies był wyprowadzany. A chodzi o myślenie, gdzie twój czas jest pożytkowany. Jeśli spędzasz przed, nie wiem, YouTube'em 6 godzin dziennie, to powinno dać ci do myślenia. Jeśli nie masz z tego żadnego pożytku, poza tym, że oglądasz filmik za filmikiem. To sobie przemyśl. Kolejna zasada tego pana jest związana... On pisał dużo o szpitalach na przykład. Bo szpital jest potężną jednostką. Tam jest czym zarządzać, mnóstwo ludzi, mnóstwo operacji, mnóstwo decyzji. Operacji jako nie operacji krojenia, tylko tego, co się w szpitalu dzieje. Kwestia tego, co ma przyjechać, co ma wyjechać, przyjmowanie ludzi, pacjentów, wypisywanie ich i tak dalej. Także potężny organizm jako taki do zarządzania. I opisywał z jednego szpitala pielęgniarkę Bayer, o ile pamiętam nazwisko, która to pani na jej dziale pacjenci wychodzili o wiele szybciej, szybciej zdrowieli i byli najbardziej zadowoleni z całego szpitala. Więc kierownictwo zaczęło się zastanawiać, o co chodzi. I jak to przeanalizowali, okazało się, że ta pielęgniarka w momencie, kiedy przychodził nowy pacjent, zadawała sobie takie pytanie i zadawała swoim współpracownikom takie pytanie, co możemy najlepszego zrobić dla tego pacjenta? Co możemy najlepszego dla niego zrobić? I analizowali, co takiego mogą zrobić. Więc jak zadali sobie takie pytanie, no to robili to, co im do głowy przychodziło. Jejku, tu jest takie gorąco, że się tak, cały się lepiej, sorry. Ale tutaj jest 29 stopni, a już jest 21. Hiszpania, zaraz ci pokażę, gdzie jestem. Dobra, co dalej? Jak ty to możesz wykorzystać? Ty możesz wykorzystać to... Okej, na pewno są rzeczy, na których ci zależy. Może ci zależy na tym, żeby być dobry w jakimś tam sporcie, powiedzmy w pływaniu. I chcesz być genialnym pływakiem. To jest, widzisz, możesz chodzić od 5 lat na basen i sobie tam pływasz, niby jakieś tam postępy robisz, ale jest różnica, jeśli sobie zadasz takie pytanie, co ja mogę takiego zrobić, żeby być najlepszym pływakiem? Konkretnie sobie zadasz takie pytanie, to wtedy ci się pojawią odpowiedzi. Może pójdę na szkolenie, może pójdę na kurs, może poczytam jakąś książkę. Jest pytanie, jest odpowiedź. Jeśli prowadzisz firmę, to tam jest cała masa pytań związanych z tym, co takiego zrobić, żeby lepiej sprzedawać. Co najlepszego mogę zrobić, żeby więcej sprzedawać? Co najlepszego mogę zrobić, żeby lepiej obsługiwać klientów? Co najlepszego mogę zrobić, żeby być lepszym od konkurencji. Jest pytanie, jest odpowiedź. Dobra, kolejna trzecia zasada jest związana z koncentracją. Ja o koncentracji wielokrotnie mówiłem, wpisz sobie w YouTube'a koncentracja sukces.pl, znajdziesz tam kilka co najmniej filmów, gdzie o tym mówiłem. Ale to w wielkim skrócie, tak jak Drucker do tego podchodzi. Drucker mówi, na przykład opowiadał o jednym chyba jakimś tam dyrektoru Bella, o ile pamiętam, z którym jak spotykał się, nie, to był dyrektor jakiegoś wielkiego banku. Jak spotykał się, zawsze ten dyrektor poświęcał mu 1,5 godziny w przeciągu dnia i omawiali tylko jedno zagadnienie, tylko jedną rzecz. I zauważył Drucker, jak bardzo to wpływa na efektywność tego spotkania. Bo jak spotykał się z innymi klientami, to spotkania trwały niekiedy kilka godzin, wszystko się to jakoś rozpływało. I zapytał się w końcu tego dyrektora, dlaczego te spotkania akurat tak wyglądają, dlaczego to jest 1,5 godziny. A ten dyrektor mówi, że on po prostu wie, że jest w stanie skoncentrować się tylko przez 1,5 godziny, potem po prostu zaczyna odpływać, więc to nie ma sensu. Ale do tego ten dyrektor robił sobie całą masę, dużo fajnych rzeczy związanych właśnie z planowaniem, bo jak umawiał się z ludźmi, właśnie umawiał się na te 1,5 godziny, robił sobie takie przerwy, 2 razy w tygodniu miał takie półdniowe przerwy, kiedy nic nie planował, bo wychodził z założenia, że i tak coś się wydarzy, więc bez sensu nakładać sobie całą masę planów i potem być zestresowanym, bo się nie zrobiło wszystkiego. Więc no parę takich no, bardzo fajnych trików. Tak, takie panie są właśnie w Hiszpanii. Nie, są też inne. Jest 21, tak mówiłem, więc już z plaży wszyscy uciekli. Co do koncentracji. Możesz sobie zrobić eksperyment. Możesz sobie zrobić eksperyment związany z czytaniem. Weź sobie książkę, którą czytasz od jakiegoś czasu, nie możesz przeczytać. Weź tą książkę, wyłącz wszystko, co by ci zakłócało, muzykę, jak masz psa, wygoń go, nie ma nic. Weź sobie zatyczki takie, albo kup sobie w aptece za złotówkę, kupisz takie zatyczki jak do samolotu i wtedy siądź przy tej książce i czytaj. A potem zrób sobie eksperyment, kiedy też będziesz tą książkę czytał, wyciąg zatyczki, weź tego psa, włącz sobie muzykę i spróbuj teraz czytać tą książkę i zmierz sobie czas. Tak? Popatrz na te zasady, które do tej pory mówiłem. Kwestia czasu, jak mogę to zrobić najlepiej, kwestia koncentracji. Zmierz sobie, ile czasu ci to zajmuje. Zakładam, że pożyjesz jeszcze kilkadziesiąt lat, więc jesteś w stanie teraz łatwo zauważyć, że jeśli na prostej czynności jak czytanie książki jesteś w stanie oszczędzić kilkadziesiąt minut, czy nawet kilka godzin, to Jak będziesz to robił w określony sposób, to przez całe życie zaoszczędzisz tego czasu lata. A to jest tylko czytanie książki, a ile jest innych czynności, które ty robisz i się po prostu nie koncentrujesz, albo nie koncentrujesz się tak, jak powinieneś. A może w ogóle się nie zastanawiałeś o tym, że powinieneś zwrócić jednak uwagę na to, że jest coś takiego jak koncentracja. Przypominam tytuł tego odcinka. Mówimy o podnoszeniu efektywności, o zasadach efektywności. Więc jeśli ci na takich zależy, no to o to właśnie nam chodzi. Kolejna zasada Druckera to są słabe, mocne, słabe strony. Ja akurat o tej zasadzie mówiłem w innym kontekście, mniej więcej 2 lata temu byłem w San Francisco, robiłem tam takie nagranie, gdzie zastanawiałem się właśnie, czy lepiej wzmacniać słabe strony, czy pracować, ulepszać te mocne. A Drucker prosto podchodzi do tematu. Koncentracja na mocnych stronach. Jeśli jesteś dobry w księgowości, no to bez sensu jest, żebyś się zaczął zajmować sprzedażą. Po prostu. I on tutaj w ogóle nie robi żadnej dyskusji. Ale też w przypadku firm fajnie też do tego podchodzi, jeśli chodzi o pracowników, jeśli chodzi o zachęcanie ich do rozwoju. To opowiadał o wielu menadżerach, którzy mieli wręcz takie przyzwyczajenie, taki nawyk, że brali po prostu teczkę młodych pracowników, sprawdzali, co oni robią i rozmawiali z ich przełożonymi, znaczy dyrektor gdzieś tam wysoko, wysoko, przemawia tam z jakimś niższego szczebla kierownikiem, że jest taka, taka osoba i co on z nią zrobi, jakie ona ma mocne strony, jakie ma słabe strony i żeby koncentrować się na tym, żeby kierunek rozwoju tej osoby był taki, żeby ta firma się rozwijała. Także no, coś pięknego. Dobra, dalej jedziemy. Kolejna zasada, piąta. Nazwałbym to zrobienie czegoś dużego, jakieś wybitne osiągnięcie. Ja ci powiem na przykładzie najpierw tego, jak on do tego podchodzi, Drucker. On podchodzi do tego w ten sposób, że pokazuje właśnie młodego pracownika, który jest po studiach powiedzmy, jest nakręcony do działania, jest nakręcony do pracy, ale jego szef, no widzi młodzia, no co on tam będzie potrafił, więc daje mu takie byle jakie, takie miałkie zadania i po prostu ci młodzi się wypalają. Mija 2-3 lata i oni, ogień z oczu znika. Więc jeśli ty masz coś takiego, albo miałeś coś takiego, że zatrudniłeś kilka takich osób, a one w pewnym momencie, znaczy spodziewałeś się wiele, a oni po prostu no, stracili zapał. Sorry, ale to jest twoja wina. To jest twoja wina, bo takiej osobie trzeba było dać zadanie, które ją przerasta, a ponieważ jest to młoda osoba, jest ambitna, chce się wykazać przed szefem, chce się wykazać przed sobą przede wszystkim, że jest w stanie takie coś zrobić, więc ona będzie stawać na głowie, żeby to zrobić. Więc takim osobom warto dawać takie zadania, które wydaje ci się, że one nie są w stanie zrobić.
Ale to, że ktoś teraz nie wie, to będzie kombinował, jak to zrobić. Jak się dowiedzieć, popytać innych. Ale to jest co do twojego życia prywatnego. Ja opowiadałem ci o bieganiu, że dla mnie dużą zmianą w życiu było przebiegnięcie maratonu, potem ultramaratonu. Dla mnie to było takie wielkie W. I to spowodowało szereg innych zmian, bo dla mnie duże rzeczy stały się małymi. Duże wyzwania nie były problemem. Ale widzisz, to jest kwestia kolekcjonowania tego typu rzeczy, bo ja sobie kolekcjonuję i mam to wspomnienia dużych kampanii, jakie zrobiłem, dużych klientów, jakich miałem w przeszłości. Zakładam, że ty też coś takiego zrobiłeś, a jeśli nie zrobiłeś, to jest teraz moment na to, żeby wymyślić coś takiego dużego, bo to popchnie wszystkie inne twoje rzeczy, żeby mieć coś takiego, z czego będziesz naprawdę dumny. Nawet jeśli w tym momencie wydaje ci się, że to jest niemożliwe do zrobienia, do zrealizowania. Książkę sobie wezmę, bo tutaj leży. Moment, zaraz ci ją pokażę. Ale jeszcze opowiem ci o... Jeszcze szóste. Jest to kwestia skutecznych decyzji. Bo jedno jest decyzja, a drugie jest taka decyzja, która minie 5, minie 10 lat i będziesz z niej zadowolony. Bo no widzisz, są różne decyzje. Jest decyzja, co zjeść na śniadanie, jest decyzja, czy pojechać na długi weekend do Hiszpanii, czy do Sopotu. To jest decyzja. Ale to jest decyzja miałka, tak? To jest decyzja taka byle jaka, ale jest decyzja, jeśli na przykład prowadzisz teraz firmę, to co takiego zrobić, jeśli rynek albo ta branża już niezbyt dobrze funkcjonuje, w co się przebranżowić? Czy zlikwidować to i założyć nową firmę z nowym typem działalności, czy może coś takiego z tym zrobić, żeby to po prostu działało. To jest kwestia decyzji, poważnej decyzji. To jest kwestia, czy mieszkać w tym kraju, gdzie teraz mieszkasz, czy wyjechać gdzie indziej. To są poważne decyzje. A Drucker, i widzisz, kwestia skuteczności, żeby to były takie decyzje, z których będziesz zadowolony za ileś tam lat. I Drucker też fajnie do tego podchodzi, bo mówi, żeby w przypadku takich decyzji nie podejmować tego szybko, żeby być bardzo leniwym. I wręcz opowiada, żeby robić to nawet miesiącami, żeby robić miesiąc czy 2 miesiące, podejmować tego typu decyzje. I powiedzmy, zastanawiasz się, czy wyjechać do innego kraju. Dobra, to może nie jest aż taka trudna decyzja. Kwestia przebranżowienia się na coś innego, jak robisz w tym momencie. W tym momencie robisz sobie po prostu analizę. Analizę od A do Z, wszystkie plusy, minusy i gdzieś w głowie albo sobie zapisujesz, co wymyśliłeś, że co byłoby fajne, ale nie rób jeszcze tego. Poczekaj tydzień, jeszcze raz przeprowadź tą całą analizę od początku, bo przez ten tydzień pojawiły ci się w głowie na pewno nowe rozwiązania. I Drucker mówi właśnie o tym, że on te decyzje, znaczy najlepsi menadżerowie, z jakimi pracował, potrafią nawet 2-3 miesiące podejmować takie duże decyzje. Bądź najlepszym menadżerem siebie, po prostu. Zaraz ci tą książkę pokażę, ale jeszcze tutaj cytat bardzo fajny.
Książka, już mówiłem, gdzieś 60. lata ubiegłego wieku, więc książka stara, ale to nie ma znaczenia, bo te wartości są uniwersalne, ponadczasowe. Ja to, że ją czytałem 20, okej, ja ją kupiłem teraz, jak leciałem tutaj, ale ja ją czytałem na studiach 20 lat temu. Cały czas jestem mega zadowolony, super, super wiedza, ale okej, cytat. Nie chodzi o to, aby robić wszystkie rzeczy we właściwy sposób. Chodzi przede wszystkim o to, aby robić właściwe rzeczy. Przemyśl to sobie. Książka Menadżer skuteczny, Peter Drucker. I jedna bardzo fajna rzecz, którą Drucker mówi. On mówi o tym, że efektywności można się nauczyć. Że to nie jest tak, że ktoś się rodzi z jakimiś tam umiejętnościami zarządzania, a ktoś tego nie ma. On pisze i mówi, zresztą to nie jest jego jedna książka, on powtarzał, że zarządzania to jest po prostu umiejętność, to jest po prostu technika. To jest zespół określonych rzeczy, które się robi. Jak się to robi w określony sposób, to wszystko pięknie działa. A skoro ty już o tym wiesz, warto według mnie to przeczytać, warto poszukać dowolne książki z zarządzania, bo nieważne, czy będziesz miał firmę, ale sobą powinieneś umieć zarządzać. To, że tobie się w tym momencie wydaje, że umiesz zarządzać, to nie znaczy, że tak faktycznie jest. Niemniej wierzę, że jesteś w stanie się nauczyć tych wszystkich zasad, bo to są po prostu określone zasady. Ja ci tu podałem 6, to bardzo ogólnikowo. Tego jest o wiele, wiele więcej. I w momencie, kiedy zaczniesz wdrażać to życie, to nie będziesz miał takiego dylematu i zastanawiał się, dlaczego ktoś, nie wiem, ktoś ma fajne dostatnie życie, a ktoś grzebie w koszu, bo nie ma. To jest kwestia tego, co wkładasz do głowy. Dobra, to jeszcze dwa tematy. W nawiązaniu do konkursu z ubiegłego tygodnia pokażę Ci to miejsce, gdzie jak wygrasz ten konkurs, to przyjedziesz właśnie tutaj, będziesz na tej plaży. Teraz jest pusto, tak, bo jest późno już wieczorem, ale w dzień jest tutaj masę ludzi, słońce już zaszło. Jest miejsce piękne. Okej, nagrywam z telefonu, więc nie pokażę Ci, ile jest stopni, ale jest chyba 21:15 teraz, jest 28 stopni. Woda w tym momencie jest cieplejsza od powietrza. Pokażę Ci jeszcze okolice, tylko jak potem, jak tą kamerkę wezmę, to nie wiem, czy będę w stanie ją tutaj tak odłożyć. O, obejrzyj sobie okolice. Ta para, która wygra, będzie spać w którymś z tych hoteli tutaj. Ja jestem akurat w tym, ale nie wiem, czy mi się uda załatwić miejsce, bo... O, coś się kamerka rozjechała. Bo w sierpniu jest po prostu duże obłożenie. Ale okej, to jeszcze zrobimy jeden konkurs na dzisiaj, który za tydzień będzie rozstrzygnięty, bo jak ogłosiłem ten konkurs w tamtym tygodniu, to było dużo pretensji o to, że znowu jakiś Instagram, Facebook, gdzie tam ludzie kupują głosy i tak dalej. Więc robimy tak, konkurs teraz będzie polegał na tym, żebyś Wymyślił konkurs i sposób rozstrzygnięcia konkursu. I jak za tydzień ogłoszę właśnie ten konkurs, to ta osoba wygra, która poda fajny sposób rozstrzygnięcia konkursu i też wygra ta osoba, która poda, na co ogłosić konkurs. Prosta sprawa. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia za tydzień. Hej.